Siemanko, ja jestem kemoT, a to jest y, unboxing, unboxing yy, Battlefielda trzeciego. Postanowiłem go zakupić już teraz, yy, bo w sklepie gram kropka p l jest dosyć fajna promocja, yy, sześćdziesiąt złotych mniej niż, niż to normalnie kosztuje. I jeszcze komputera co prawda nie mam, ale postanowiłem zakupić już teraz, tak jak mówię. Yy, no bo taka promocja może się już nie powtórzyć. Odpakujmy sobie. Też postanowiłem nagrać ten unboxing, bo na moim kanale ostatnio się za dużo nie dzieje. Jeszcze niby muszę nagrać, znaczy nagrać, w zasadzie zrenderować. Mm, I tak, zrenderować jeszcze muszę... O, nic nie widać. Yy, filmiki, yy, z, co robiłem o, o klasach swoich i broniach, yy, jakie mam. Yy, I to został mi jeszcze snajper i został mi jeszcze assault chyba. Zaraz sprawdzę, co tu pisze. Aha, czyli zwykła faktura. Dobra, to nie jest ważne. Battlefield trzy. Widać, widać, tak. Lepiej widać. Dobra, to może już odłóżmy. Tak wygląda. Wszyscy wiedzą na pewno. Z tyłu co coś ciekawego z tyłu, zaraz zobaczę. Mm, dobra, nic ciekawego. Oprócz pierdół wymagań tych spraw. Dobra, odpakujmy to. To się otwiera. Uch. Miałem ten unboxing zrobić w ogóle jak już będę miał komputer, ale postanowiłem, że zrobię teraz. Co tu jest? A, okej. Kody. Tak to wygląda. Tu mamy instalację gry, opis. Co tutaj jeszcze jest? Jakiś gun club, nie wiem, broń. Wszystkie ulotki, pierdoły niepotrzebne w zasadzie. Tutaj powrót do Karkand. Tu zmocha, tutaj co, gwarancja. Tak, gwarancja i takie różne pierdoły. Nie za bardzo potrzebne. Dobra, teraz to co najważniejsze. Ja sobie najpierw zobaczę, jak to wygląda. Okej, jedna płyta, mam nadzieję, że on jest na dwóch płytach. Jedna płyta. Ach. Wyłaź.
Czyściutka, nowiutka. Nieśmigana, nie wiem, może nawet mnie było widać przez chwilę w kamerze od odbicia się płyty. Tutaj płyta druga. Ok, wracam, bo mi padła bateria akurat, ta też nie jest za mocna. No i cóż, dwie płytki. Yy, tak wygląda gra. Jeszcze sobie sprawdzę karton tutaj, bo zobaczę, że to wszystko, bo dostałem maila od gram kropka p l, że jeszcze jakieś dostałem tutaj te takie, takie jak to, yy, dostałem audiobooka z Wiedźmina dwójki i fragment książki Diablo trzy i fragment książki Dragon Age dwa. Tylko nie wiem, gdzie to jest, jak sobie to odebrać, bo to jakoś w P D F-ie było czy coś takiego. No wiadomo, audiobook, no to nie może być w P D F-ie. Dobra, ja jeszcze sobie tutaj na to popatrzę i poczytam dokładnie. No a tymczasem dzięki za oglądanie. I macie potwierdzenie, że będzie u mnie Battlefield. Postanowiłem go kupić już teraz, tak jak mówię, była fajna promocja. No i cóż, dzięki za oglądanie i na razie.